Witajcie kochani w kolejnym odcinku Słodkiej Furii skazanej na wegę. W dniu dzisiejszym znowu lody. Mamy lato, więc lody jak znalazł, znowu wegańskie. Do nich i wykonania potrzebny nam, potrzebny nam jest, potrzebne nam jest mleko kokosowe, cała puszka. Pamiętajcie o tym, żeby mleko kokosowe było dobrej jakości. A to, jakie to jest mleko dobrej jakości, opiszę Wam na dole, żeby nie zajmować teraz czasu. I czekolada, dziewięćdziesiąt procent, siedemdziesiąt procent zawartości, e, zawartości kakao. To jest kakao? Tak? Pewny jesteś? Sprawdzimy. siedemdziesiąt albo dziewięćdziesiąt procent zawartości masy kakaowej takiej czekolady potrzebujemy sto gram i około stu do stu dwudziestu gram cukru trzcinowego i to jest tyle.
Nigdy nie umiałem klaskać.
Chodzi Ci całkiem nieźle. Mógłbyś nawet u Rubika. Wiesz, dałbyś radę. Jeżeli chodzi o mleko kokosowe, to nie weganie mogą po prostu użyć śmietany, tylko słodkiej. Pamiętajcie o tym, żeby była słodka, bo kwaśna się nie zgra z tym dobrze. To co? Robimy lody! Włącza Furia swoją magiczną kuchenkę. To kochani, wlewamy mleko kokosowe do garnka. Do tego mleka kokosowego oczywiście wrzucamy czekoladę. Jest to wyjątek, co do zasady pamiętajcie, żeby tak tej czekolady nie rozpuszczać. Przy robieniu innych wypieków i słodyczy tak nie robimy, to jest wyjątek. Wstawiamy na wolny ogień, mieszamy cały czas, żeby nam się czekolada nie przypaliła. Tak, masa jest za gęsta zdecydowanie, ponieważ moje mleko kokosowe było o, dosyć gęste. Miało dużą zawartość tłuszczu kokosowego, więc muszę dodać troszeczkę tej wody kokosowej, żeby o, rozrzedzić tą, o, tą masę. Więc dodajemy wody kokosowej, żeby ta konsystencja tych naszych lodów była w rzeczywistości bardziej płynna.
Mieszamy. Cały czas mieszamy. Bo to cały czas się może przypalić. Tak. A lody przypalone to są słabe lody. Kto lubi jeść spaleniznę? No ci, co, ci od węgla, teraz jest moda na jedzenie węgla. No. Mamy podgrzane. Dodajemy cukier. Mieszamy, żeby ten cukier nam się rozpuścił i masa miała gładką, jednolitą konsystencję. Jak cukier nam się rozpuści, kochani, to już mamy gotowe praktycznie lody. Musimy tylko przelać do foremki. Tada! Jak mamy już przygotowane... Boże, jak to ja nabrudziłam znowu. Jak mamy już przygotowane, przygotowaną masę, to co? Wystarczy przelać do foremek. Ja tutaj mam takie fajne, silikonowe foremki, bardzo je lubię. Są bardzo praktyczne, dobrze się myją. A, I jedyne, co musimy zrobić, to przelać naszą masę, zamknąć i wstawić najlepiej do góry nogami na dwanaście godzin do lodówki. Ale już po czterech z doświadczenia wiem, że możecie spokojnie konsumować pyszne, czekoladowe, wegańskie lody. Jeżeli film Wam się podobał, a wierzę, że Wam się podobał, bo to jest w stanie wykonać każdy, nawet ten, kto absolutnie nie ma talentu do gotowania, a kocha słodycze, a nie może jeść normalnych, tradycyjnych, cukiernianych wyrobów, czy też sklepowych. Dlatego zapraszam do subskrybowania mojego kanału i oglądania Skazanej na Wegę i do zobaczenia, kochani, w następnym filmie.